Dzisiaj o kosmetykach, które możecie polecić swojej koleżance z pracy, której nie lubicie. Pierwsza polecajka: maseczki peel off. Jeżeli chcemy, żeby nasza koleżanka miała pięknie zaczerwienioną skórę z zaburzoną barierą hydrolipidową, to właśnie śmiało możesz stosować wszelkiego rodzaju maseczki peel off. Dwa. Biała baza pod cienie z Wibo. Jeżeli chcemy, żeby koleżanka miała taką mocno białą skórę na powiekach, żeby te cienie jej się tak pięknie rolowały na powiece, żeby to wszystko było takie mocno silikonowe i zapychające, to właśnie ta baza sprawdzi się tutaj idealnie. I trzy, coś do samego makijażu oka już na tą bazę. Śmiało polecam koleżance użyć sobie paletki Modern Eyeshadow Palette również z Wibo. Jeżeli chcemy, żeby koleżanka pod oczami miała piękne osypy, żeby to tak wszystko ładnie się właśnie kruszyło na policzka, na okolice nosa i żeby było w tonacji różu, to właśnie ta paleta jest idealna, jeżeli zależy nam właśnie na takim obsypie i bardzo słabym pigmencie na samej powiece. Dajcie znać, czy chcecie part dwa z moimi bublami kosmetycznymi.